Jaki jest rozsądny balans między prowadzeniem treningów a zarządzaniem studio?
To zależy. To zależy wszystko od tego, czy ty chcesz dalej prowadzić treningi, czy treningi sprawiają ci satysfakcję, czy po prostu czujesz, że to już jest ten moment, żeby zejść z tej sceny i zająć się właśnie prowadzeniem studio. Ciężko jednoznacznie odpowiedzieć, może powiem na swoim doświadczeniu. Ja jak schodziłem z treningów, no to robiłem to oczywiście powolutku, no i ja na przykład miałem ciebie, więc mi było łatwiej. Jeżeli nie macie takiej osoby, która będzie za was wykonywała dużo czynności, no to polecam, żeby naprawdę powoli oddawać tych swoich podopiecznych. I teraz zakładamy, nie wiem akurat, czy ta osoba ma już trenerów, czy nie, czy zatrudnia, czy nie zatrudnia, ale jeżeli nie masz trenera, no to odsyłam do poprzedniego odcinka, jak zatrudnić trenera, któremu będziesz w stanie zaufać. A jeżeli już masz trenera, no to zrób to naprawdę umiejętnie i powolutku oddawaj tych ludzi. Tylko teraz uwaga, żeby nie było czegoś takiego, że ty oddasz dzisiaj podopiecznego i będziesz się cieszył, że masz troszeczkę więcej czasu w życiu i wykorzystasz go powiedzmy na cele prywatne. Możesz oczywiście tak zrobić, zrobisz co uważasz, ale ja polecam, żeby w momencie, kiedy ty oddasz tego podopiecznego, to jeżeli będziesz miał te moce przerobowe, no to wykorzystaj je na to, aby za chwilkę skądś pozyskać większą ilość klientów i jeszcze bardziej wypełnić tego trenera, albo za chwilę jeszcze pozyskać, zatrudnić bardziej nowego trenera i ty znowu pozyskasz klientów i znowu będziesz wypełniał grafik właśnie swoim pracownikom. Więc nie rób tych błędów, nie popełniaj tych błędów, które popełniło dużo osób, czyli wiecie, zatrudniam trenera albo mam trenera, oddaję mu podopiecznych, a ja sobie siedzę i piję drinka z palemką. To nie jest takie proste, jakby się wydawało. Trenerzy, nawet nie trenerzy, wróć, właściciele studiów treningowych, uwierzcie mi, że oni nie leżą na plaży i nie piją drinków z palemkami, tylko naprawdę oni ciężko pracują poza salą treningową i dzięki temu właśnie rozwijają się takie miejsca, na przykład jak nasze.
Można tak zrobić, ale wtedy nie zarabiasz i się nie rozwijasz.
Dokładnie. I teraz zobaczcie, trenerzy mają problem z tym, zakładamy, trenerzy, właściciele studiów treningowych mają problem z tym, żeby dzielić się pieniędzmi, a chcieliby się dzielić odpowiedzialnością. Czyli ja oddaję podopiecznych, daję komuś odpowiedzialność za tego podopiecznego, ale ciężko mi od razu dać mu odpowiednie pieniądze, żeby on prowadził ten trening. No bo wiecie, no bo wtedy mniej wiadomo pod koniec miesiąca jest w moim portfelu. No i to już wiem, że trenerzy mają z tym problem, właściciele studiów treningowych też mają z tym problem, więc teraz, jeżeli chcecie naprawdę rozkręcić coś fajnego, to musicie nauczyć się inwestować. I nie inwestować tu i teraz, tak jak na przykład jedziecie na jakiś kurs, powiedzmy obojętnie na jakieś szkolenie nawet, które możecie wykorzystać już następnego dnia na sali treningowej. To też jest inwestycja, bardzo dobra inwestycja, ale tutaj musicie nauczyć się przede wszystkim inwestować długoterminowo. Czyli wy dzisiaj na przykład mniej zarobicie, bo podzielicie się z tym trenerem, ale z czasem, jeżeli właśnie wykorzystacie, i tu znowu podkreślę, ten czas wolny, który będziecie mieć dzięki temu, że oddacie tego podopiecznego, no to za chwilkę pojawią się nowi podopieczni, ten trener będzie miał wypełniony cały grafik, zatrudnicie kolejnego trenera, no to oni znowu będą pracować, będą pracować i teraz robi się skala i ty po prostu za chwilę będziesz miał tyle samo, jak wcześniej prowadząc na przykład treningi od rana do wieczora. Dlatego musisz się nauczyć inwestować i uwierzcie mi, że w momencie, kiedy ja nauczyłem się inwestować, inwestować długoterminowo, no to naprawdę nasz biznes bardzo wyskalował. I to oczywiście polecam Wam, żebyście robili. Ja wiem, że to jest ciężkie, więc musicie wyznaczać sobie cele. I tu zawsze podkreślam, jeżeli chcesz się rozwijać, musisz mieć zadania. Na początku musisz mieć cel, pod cel musisz mieć zadania i systematycznie po prostu dąż do tego, żeby je dziennie wykonywać, tygodniowo weryfikować, miesięcznie sprawdzać i dalej, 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 dalej. I tak to, tak to, moi drodzy, wygląda. Dlatego jeżeli oddasz teraz swoich podopiecznych, no to stwórz sobie kolejny jakby plan działania odnośnie rozwoju tego studio. I naprawdę w tych czasach musicie mieć dobry marketing. Bo kto ma dobry marketing, to co? Błyszczy. <laughs> I teraz jeżeli tak, jeżeli teraz wy będziecie właśnie błyszczeć na tym rynku, no to ludzie będą przychodzić do was.
Górą ten, kto umie błyszczeć.
No i tutaj nie widzę innej opcji. Dlatego inwestujcie w marketing, twórzcie nawet strategie marketingowe. Jeżeli tego nie potraficie, no to jeżeli macie studio treningowe, no to znowu inwestujecie, czyli wynajmujecie kogoś, żeby wam w tym pomógł. I tak powinniście właśnie działać. Jeżeli wszystko będziecie chcieli samemu robić, tak jak prowadziliście wcześniej treningi, no to na pewno się nie rozwiniecie tak, jakbyście chcieli, albo wasz rozwój po prostu będzie bardzo, bardzo wolny.
I się zajedziecie przy okazji.
Dokładnie, trzydzieści razy się wypalicie. Dlatego inwestycje długoterminowe i tutaj akurat to też jest bardzo ważne, czyli zlecanie, delegowanie zadań, tylko umiejętne delegowanie zadań, no bo jeżeli teraz ja na przykład bym dał coś Madzi, Madzia bierze coś ode mnie i rób to, i ona robi po swojemu, to pamiętajcie, że ona będzie robiła tak, jak będzie uważała, że jest dobrze. Ale jeżeli ja teraz dam jej moje zadanie, które ja robiłem wcześniej i ja wyznaczę procesy, wyznaczę dokładnie, co powinno być po kolei zrobione, Madzia to zobaczy, no to będzie robiła tak, jak ja to robiłem wcześniej. I dzięki temu będziecie dalej trzymać standard waszej firmy. Nie ma za co, w razie czego pytajcie, odpowiemy na każde pytanie.